Witam Państwa po przerwie, a ze mną już kolejny gość, pani Joanna Olszowska, organizatorka Rowerowego Dnia Kobiet. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rowerowy Dzień Kobiet już osiemnastego marca, to już szósta edycja. W jakich godzinach ona się odbędzie?
Powiem tak, szósta edycja, bo co roku udaje nam się zorganizować taki wyjazd kobiecy na rowerach, taką wycieczkę. Teraz spotykamy się akurat osiemnastego, czyli w sobotę, o godzinie dziesiątej na Jasnych Błoniach pod pomnikiem Trzech Orłów. I stamtąd wyruszymy dopiero w trasę w stronę Tanowa.
No właśnie, i jaki to będzie dystans?
W sumie od Jasnych Błoni do Tanowa, tam gdzie mamy jechać do pizzerii Izba, jest około siedemnastu kilometrów. Trzeba jeszcze policzyć powrót, plus jeszcze dojazd do domu, czyli na pewno wyjdzie około czterdziestu kilometrów. Na to trzeba być przygotowanym, że to nie będzie dziesięciokilometrowa wycieczka, tylko że jednak troszeczkę dalej pojedziemy. Będziemy poruszać się tylko po ścieżkach rowerowych. Będziemy mieć też eskortę naszych kolegów rowerzystów, także panowie będą, ale będą nam pomagać po to, żeby ten przejazd grupki kobiet był taki bardziej bezpieczny.
Bezpieczny.
Tak. Oprócz tego jeszcze zawsze nam pomagają przemili panowie ratownicy na rowerach, ratownicy medyczni, którzy jadą z tyłu, zabezpieczają przejazd z grupy na operator.
No właśnie, ten dystans jest dość długi, tak więc co powinna wziąć ze sobą kobieta, która będzie chciała wybrać się z wami na tą wycieczkę?
Na pewno musi się dobrze ubrać i, no i mam nadzieję, że będzie dobra pogoda, ale jednak jeszcze teraz jest zimno, także trzeba pamiętać na pewno o rękawiczkach.
Mhm.
Na pewno ubranie na cebulkę. Bardzo mile widzę.
Czyli dużo warstw różnych.
No tak, tak, bo jeżeli się okaże, że rozgrzałyśmy się, to można coś tam zdjąć i schować do sakwy albo do bagażnika rower-, rowerowego, ale raczej tempo będzie takie spokojne.
<laughs> Mhm.
Przez to, że no dostosowujemy się do tempa jakby najsłabszych, najwolniejszych uczestniczek. Także po...
A jak będzie, mhm, jak będzie wyglądał powrót?
Mhm.
Czy będziecie wracały wszystkie razem, czy może w podgrupach?
Nie, to zawsze wygląda to tak na Rowerowym Dniu Kobiet, że ważny jest ten przejazd w dane miejsce. Akurat jedziemy do Tanowa i tam zawsze jest takie posiedzenie, zawsze są dodatkowe atrakcje, Akurat w tym roku będzie taniec irlandzki, wszystko będzie pod znakiem irlandzkim, ale powroty są już w grupkach. Zawsze to tak jest, że ktoś może dłużej posiedzieć, ktoś inny na przykład jeszcze jedzie na jakąś dodatkową wycieczkę, bo niedaleko jest na przykład rezerwat Świdwie, więc tam panie sobie czasami, czasami robią jeszcze dodatkową wycieczkę. Czasami no po prostu wraca się w grupkach już na własne, we własnym zakresie, ale też bezpiecznie, bo cały czas tam prowadzi ścieżka rowerowa.
Mhm. Chciałabym, abyśmy powiedziały też coś o akcencie irlandzkim, ale również o kwiatach.
Tak, na początku pierwsza, druga edycja to wręczałyśmy takie sztuczne kwiatki na kierownicę roweru, żeby był jakiś kobiecy akcent. I to potem przy trzeciej, czwartej edycji tak się rozrosło, mnie to same, same, samej zaskoczyło, że panie ozdabiają swoje rowery, przepięknie to wygląda, bo i mają kwiaty w koszykach, i mają na kołach, i przy ramie, i na kierownicy.
Mhm.
I to są też ręcznie robione kwiatki, żywe albo sztuczne, obojętnie, ale chociaż taki mały akcent kwiatowy, no naprawdę to ślicznie wygląda, jak przyje-, przyjadą panie już z takimi ukwieconymi rowerami.
I bardzo kobieco, no właśnie, ponieważ jest to rajd na Dzień Kobiet, chociaż już za nami ten dzień.
Tak, tak, bardzo kobieco. Tak, za nami ten dzień, troszeczkę późniejszy termin, ale przez to jakby się narzucił też temat takiej jakby atrakcji dodatkowej, e, czyli Święto Irlandzkie.
Mhm.
siedemnastego marca jest Dzień Świętego Patryka, no to my mamy wycieczkę osiemnastego dzień później. Powiedzmy, że można jeszcze świętować przez cały weekend Świętego Patryka. Muzyka irlandzka jest bardzo skoczna, żywa i tam na miejscu w Tanowie będziemy pokazywały troszeczkę kroków z tańca irlandzkiego, podstawowe takie kroki. Nauczymy też panie i zaprosimy do takiego wspólnego tańca grupowego Kylie.
A czy będą miały panie jeszcze siłę na taniec po tak długim dystansie?
Na pewno. Tak, naprawdę. To, to, to się tak wydaje, że to jest długi dystans, ale przez to, że jedzie się w grupie, że się rozmawia, że są przystanki też, bo zatrzymujemy się jednak co jakiś czas, to się nie odczuwa tego, że to jest jakaś tam wielka wyprawa i, i naprawdę nie są panie aż tak bardzo zmęczone.
Mhm. A czy ten rajd wiąże się z jakimikolwiek kosztami?
Nie, nie ma żadnych zapisów i nie ma żadnych wpłat. Jedynie tutaj mogłabym powiedzieć o takim dodatkowym elemencie, czasami, bo nie zawsze, ale prowadzi-, prowadzimy jakąś akcję charytatywną. W tym roku przy starcie, czyli pod pomnikiem Trzech Orłów, będziemy zbiero-, zbierać takie różne rzeczy czy artykuły dla dzieci z U nas ze szpitala na Unii Lubelskiej, z oddziału Świętego Mikołaja, ale z oddziału he-, he-, hematologii i onkologii dziecięcej. Więc tutaj tak, taki mały ukłon w stronę pań, czy mogłyby przynieść jakąś małą, drobną rzecz, czy to są puzzle, czy to jest książeczka, czy to są bloki, kredki, kolorowanki, coś, żeby umilić.
Mhm. A w jakim wieku to są dzieci? Bo to mogłoby na pewno pomóc.
W bardzo różnym wieku, jeżeli chodzi o maluszki, no to właśnie bardzo chętnie układają puzzle albo siedzą z rodzicami i grają w gry, gry planszowe. To też podobno tak słyszałam właśnie tam z oddziału, że to jest taki, taki miły akcent, akcent, bo rodzice jednak na tym oddziale bardzo długo też przysiadują z dziećmi i też z nimi tam przebywają. Chodzi tylko o to, żeby to były rzeczy nowe, bo ze względu na specyfikę tego oddziału dzieci nie mogą mieć kontaktu z bakteriami jakimiś większymi, więc pluszaki niestety odpadają, ale myślę, że bardziej takie rzeczy albo książeczki, albo jakieś układanki czy puzzle dla najmłodszych, to, to bardzo chętnie przyjmiemy, przekażemy.
Mhm. Mhm. Ja myślę, myślę, że to w ogóle jest piękny aspekt tego wydarzenia, ponieważ nie tylko i wyłącznie sport i integracja pań, ale również pokazanie takiego mm, dobrego serca kobiet.
Mhm.
Ten aspekt charytatywny jakby pokazuje, że nie tylko i wyłącznie spotykacie się po to, aby samej sobie sprawić przyjemność, ale również po to, aby tą przyjemność dać komuś drugiemu.
Tak. Mhm. Tak, tak, tak.
Tak więc jakby dla mnie to jest w ogóle najważniejszy aspekt tego wydarzenia, mimo że oczywiście rowery są tutaj bardzo ważne.
Mhm.
I jeszcze wracając do, do początku naszej rozmowy, jednoślady, jak to jest w Szczecinie? Czy, czy dobrze się jeździ rowerami, czy nie? Ponieważ jednak te drogi tutaj są dość, hmm, powiedziałabym, nie zawsze e, przyjaźnie nastawione do rowerzystów.
Powiem tak, że z-, naprawdę zrobiło się, y, no, lepiej, jeżeli chodzi o infrastrukturę rowerową w Szczecinie i powstało bardzo dużo dróg rowerowych i ścieżek rowerowych. Wszystko idzie ku dobremu i ku polepszemu, polepszeniu takiej, takiej jazdy codziennej jakby na rowerze, nie tylko tej rekreacyjnej popołudniami i w weekendy, ale chodzi też o to, żeby po prostu móc się poruszać bezpiecznie po ulicach Szczecina, ym, jeździć do pracy, do szkoły czy na zakupy. O to też chodzi. E, ja akurat tutaj, no, jeszcze wracając do Rowerowego Dnia Kobiet, no właśnie taki aspekt integracyjny, to jest też u nas, y, ważne na tych wyjazdach i to się potwierdza, że z roku na rok potem słyszę opowieści, że panie, które same kiedyś jeździły na wycieczki albo po prostu dojeżdżały tylko na rowerze na przykład do pracy, teraz poznały w czasie tej, y, wycieczki takiej kobiecej inne dziewczyny i razem umawiają się na wycieczki, razem jeżdżą. Właśnie o to też chodzi, żeby jeszcze bardziej zachęcić ludzi do tego, żeby, żeby wyciągali rowery, żeby jeździli, żeby nie było jakby wymówek, że sama jestem i nie mam z kim jeździć. Także zapraszamy serdecznie naprawdę wszystkie panie.
A jak zaczęła się Pani pasja związana z rowerem, z jeżdżeniem na rowerze? Ponieważ to Pani jest organizatorką.
E, Tak, tak, tak się złożyło. Jestem organizatorką od samego początku. E, Jest to związane też z tym, że pracuję w sklepie rowerowym Madbike, pracowałam i teraz organizuję właśnie te rajdy, organizuję pokazy slajdów z wypraw rowerowych. Wszystko się też kręci wokół jakby rowerów i, i nasze życie i takie właśnie popołudniowe jakieś przyjemności i hobby. Ale taniec irlandzki to też jak najbardziej.
Czyli, że pasja nie jest jedna, a jest ich więcej.
Tak.
I myślę, że możemy już teraz zaprosić na osiemnastego marca. Czy jeszcze można dołączyć do Was?
Tak.
Można chyba, tak? Ponieważ nie ma zapisów.
Oczywiście, że tak. Nie, nie ma żadnych zapisów, tylko tyle, żeby przyjechać ciut przed godziną dziesiątą na start. Można jeszcze zabrać ze sobą dętkę zapasową, bo to odpukać, ale czasami się przydaje.
Mhm.
Ciepło się ubrać, no po prostu przyjechać pełną humoru, także myślę, że wszystko będzie dobrze, żeby tylko nam pogoda sprzyjała. To, to będzie najważniejsze.
Tak więc możemy życzyć dobrej pogody, bo tylko tego chyba brakuje do idealnego e, rowerowego Dnia Kobiet.
Mhm. Tak.
Ja dziękuję bardzo.
Mhm.
Moim gościem była pani Joanna Olszowska, organizatorka Rowerowego Dnia Kobiet.
Mhm.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
A ja zapraszam Państwa na krótką przerwę, po której już kolejny temat związany z festynem rodzinnym.